Siema, siema, widzę z tej strony Kacperikson i witam was, widzę, w kolejnym odcinku, już w siódmym z farminga z...
C, C, C.
I wiem, że nagrywane jest starym sposobem, no ale czasami tak bywa. Pewnie się zapytacie, gdzie ja jestem, bo nie poznajecie tego miejsca. Ja jestem na tak zwanym chyba rynku tego miasta. Mamy tutaj różne rzeczy. Zboże mają. Chodzą tu ludzie.
Pouciekali jak zające, byłem zupełnie sam.
<laughs> Słyszeliście, widzowie? Oni tu coś mówią. Tutaj są kwiatki.
Jeszcze raz to zrób.
Ty coś mówisz?
Jeszcze raz do tego chłopa.
Nic nie mówisz.
Zawsze gadają.
Dobrze.
Co on powiedział?
Wiesz, jak często pada tu deszcz? Słabe zbiory, dupa nie słabe zbiory.
<laughs> No to jest śmieszne, że autor im dał głos.
Jak tam, jak tam się siedzi? Jak tam te alfy twoje?
Ty coś mówisz?
Jak tam te alfy twoje?
Truskawki? Dobrze się sprzedają? Mam nadzieję, że dobrze. Tutaj patrzcie, ile tu sprzętu ten chłop ma.
Nie, i do tego chłopa, co krąży. I do tego chłopa. No jak się sprzedaje?
Nic nie mówisz. Rowery fajne. Opony nawet. A nie mówią chyba nic.
Co tu się dzieje?
Dobra, wracamy do roboty, no bo robota się sama nie zrobi w polu.
Nie! Ale kto uciekał jak zająca?
Ten wcześniej też tu coś mówił.
Ale, ale jak to uciekał jak zające?
Tutaj ktoś na budowie, może oni coś mówią.
Nuda.
Nuda. Dzień dobry, panie. Bo pani pieron wie, kim ty jesteś. Reszta tu nic nie mówi chyba. Może oni coś mówią.
Betoniarze! Waldek, macie pozdrowienia z Polski. B, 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 Beton.
<laughs> No widzicie. Chłopaki tutaj budują. Świetnie się bawią. A my co? Wracamy na farmę. Widzimy tutaj naszego pięknego bizona.
A gadają coś u bizona?
W ogóle jest lampa. Włącz światło. Mogę włączyć światło, a tak włączymy. Tu coś mogę zrobić? Nie. A tu jest w ogóle kosa. Czy tu też mogę włączać? Właśnie to poustawiałem, widzę, lepiej. I teraz będę miał mie- miejsca więcej w tym garażu. Będzie na ciągniki, mogę.
Teraz się świeci. I to nawet fajnie. Patrzcie, a naokoło domu mogę coś zaświecić? Tu jest jakaś lampa. No i pyk, oświetlenie na dom. Połączamy wszędzie te światła. O nie, z tej strony nie ma włącznika. Tu jest. Fajnie to wygląda. Nie powiem, że nie. Tutaj w ogóle się wysypuje te zboże. Też włączymy światło. No i patrzcie, jak to fajnie wygląda teraz. A tutaj u góry to w ogóle jest drabina jakaś strażacka niż... No fajnie, nie można narzekać, że autor nic nie robił. Dobra, zacznijmy my coś robić, bo... Tak, to wyniosłem. Wy pewnie zapytacie się dlaczego, no ale... Wyniosłem to dlatego, a bo tam nie ma miejsca. Po prostu nie ma miejsca na tą maszynę. I też mówiliście, żebym zmienił tą beczkę. Znaczy nie mówiliście, ale wydaje mi się, że tamta będzie lepsza, bardziej klimatyczna. I ogólnie tu też bym postawił jakąś wiatę, albo z tego pola zrobił coś, bo to chyba teraz jest już moje. Nie wiem, sprawdźmy na mapce, jak to wygląda. Gdzie tu mogę sprawdzać swoje tereny. O! No i by tą pole numer trzy przerobił, no i by było. Tutaj do sąsiada nie wejdziemy. Znaczy wejdziemy do sąsiada. Czy możemy sąsiadowi otworzyć garaże? Nie możemy. Fajnie by było w sumie mieć inną farmę. Też można byłoby wybierać. Ale dobra, zacznijmy coś robić, bo tu się na razie nic nie robi. Na pewno będziemy musieli skultywować to pole. Jeżeli chodzi o te pola, to tu rośnie powoli. Wiem, że tutaj połowa inaczej rośnie, a tu inaczej. A tutaj ostatecznie nic nie zasiałem? Rzeczywiście, ja tu nic nie zasiałem. Jedno pole jest zasiane. No proszę. Ale pokażę wam, jakiego fajnego moda znalazłem. A dokładniej w sieczkarniach. Możemy teraz, to jest F M Z, czyli twórcy Bizona. I to jest sieczkarnia. Możemy konfigurację silnika, to siedzenie się w ogóle powiększa. Koła niczym się nie różnią praktycznie. To ona nie wiem, co pisze.
Osłony. Nie no. Bez tych osłon wygląda źle. Wzór nie tak. Riva. Przyczepa z tyłu, no z tyłu. I kolor można zmienić. Napiszcie w kom, czy może kupujemy go piętnaście tysięcy tylko. To jest bardzo mało jak na takie kombajn. Tylko nie wiem, gdzie on ma przystawkę. F M Z. Właśnie nie ma przystawki F M Z. A nie, bo to jest do sieczkarni, Kacper, ty głupku. Przejdźmy tu na sam koniec. O, to kolejne zgłoszenie, ale my nie chcemy. No kilka jest przystawek, albo może tego Pottingera, no jak za starych lat w Farmingu trzynaście się go każdy używało. Też z modów jest. No bo tu gadanie tylko o modach jest. Weźmy, wywieźmy tą beczkę, której nie chcemy. Kim my tutaj dawno nie jechaliśmy. I w ogóle mam też lepszy rozrzutnik niż ten. Farmtech to chyba też jest polska mapa, nie wiem, znaczy polska marka. Napiszcie mi w kom. Władkiem dawno nie jechaliśmy. Władek powinien dostać szansę. Władkiem chyba tylko w pierwszym odcinku i w drugim jechałem. Tak to nic zapomniałem. Nie można o Władku zapomnieć, włączamy światło, żeby nas policja nie złapała. <laughs> Znaczy no w tej grze nie ma policji, no ale to w końcu ma być taki realistyczny farming. I polski. Wiem, że jest taki mod też na i podczepanie, podczepianie ręczne, ale ja nie mogę go nigdzie znaleźć. Chyba nie ma na konsoli, nie wiem, jak wiecie, to napiszcie. Władek, no lecisz, to tak słabo pod górkę. Coś się tu w ogóle niebieskiego świeci w tym Władku, no ale jedziemy. Letymy dur. Dzisiaj taki będzie odcinek bardziej z rzeczy, których będziemy kupować. szesnasta godzina. Chyba sobie trochę posiedzę w grze sam i poczekam, aż to pole urośnie i poza odcinkami zasielę ta, zasieję tamto. Albo te dwa, bo jeszcze z tamtego bym chciał, zanim tam postawimy jakiekolwiek wiaty, postawiłbym coś tam jeszcze. No i się postawi, no i będzie git. Git, git. trzydzieści dwa tysiące na koncie. No mało za te kartofle było. Kurde, nic nie widzę. Nie wiem, czy wolne, ale jadę. Chyba Władkiem w ogóle tylko w jednym odcinku jechałem. Bo ja sobie nie przypominam, żeby im w czwartym odcinku jechał.
To jest fajny ciągnik. Niestety nie ma jeszcze trzydziestki. Mam nadzieję, że wyjdzie. Fajnie by było, jakby trzydziestka albo sześćdziesiątka wyszła. Każdy chyba by chciał. Ale fajnie, że tutaj bizony chociaż są w tych modach. Dużo mam, ostatni pak nawet bizonów, paczkę. Trzech bizonów. Jest ta sieczkarnia, jeszcze jeden, który mam. Mamy teraz na farmie. Jeszcze mam Gianta. Ale Giantem jeździłem sobie na innej serii, bo on najwcześniej chyba wyszedł, albo tego, co ja mam teraz na farmie, nie wiem. Któryś z nich wyszedł. Co tak tych samochodów się tu nawaliło? No, prawo, lewo i jedziemy. Teren zabudowany. Jeszcze z tej stacji nie skorzystałem. Może oni tam coś mówią. Na sklepie mówili. Nie pamiętam. To był odcinek z Ursusem. A tu w ogóle tego nawet całego miasta nie zwiedziłem. Może byśmy sobie potem kiedyś zwiedzili. Tu jest właśnie ta rzecz, której ostatnio miałem wam powiedzieć, ale nie powiedziałem. Czyli straż pożarna w farmingu. Pewnie zapytacie się, jak to jest możliwe, ale jest. Możemy jechać strażą. Ja tutaj sobie to tak wytestowałem, no i kupiłem go. No i tutaj go zostawiłem, bo nie będę go trzymał na farmie. Jak chcecie, żebym w następnym odcinku wam pokazał, jak działają, działa ta straż pożarna, to napiszcie w kom. A ja teraz będę musiał sprzedać jakoś tą beczkę. Czemu pojechałem pod sklep, a nie sprzedałem yy, normalnie wchodząc do sklepu? No, bo w sklepie zostaje się zawsze więcej hajsu niż tak. No i dobrze, że teraz można tak, bo kiedyś w starszych farmingach no jechałeś czymkolwiek i to losowo w ogóle wybierało. Teraz tutaj mi pokazuje wszystkie maszyny, które mogę sprzedać. I się nie pomylę przy sprzedawaniu. Ty, czy py, pytać się pewnie, czy można wsiąść do tego ciągnika? Nie da się. I co tu robi ten balot i to? Otóż próbowałem zrobić takie, no, coś z cielenia dla krów. No i mi się nie udało. I napiszcie w kom, jak to działa, no bo to chyba powinno się przerobić na siano. Nie wiem. Dobra, nie wnikajmy, tylko do roboty. Prasy, nie zwierzęta. I w zwierzętach, no i chyba ten paszowóz też sobie kupimy, no bo to kosztuje tylko dwa tysiące. Kolor podstawowy mogę tu zmieniać. Taka słaba jest. Taka w sumie fajnie też nawet wygląda. Ta zbyt biała. Ta też nawet taka fajna.
To bym wybrał. No, to wygląda spoko. Troszkę się wykosztujemy, ale tutaj mamy paszowóz. Kolor mu zmieńmy na brązowy. O, brązowy taki. Paszowozy mi się zawsze kojarzyły z takim kolorem. I dajmy tutaj szary, bo ten żółty słabo wygląda. I mamy dwie rzeczy. I tutaj już mi się pojawiły statystyki do tego paszowozu. Proporcje składników. To jest w ogóle jakieś ruskie. A ruskie maczały w tym palce. Ale pamiętam, że u wujka Buchuna był taki podobny. No to jest paszowóz. No to nie jest na pewno rozrzutnik obornika. <laughs> Bo na początku ten rozrzutnik obornika, który mamy na farmie, a myślałem, że to jest ten. Yy, w sumie wody by pasowało nalać do tego, ale nie wiem, gdzie tu jakieś zbiorniki wody są. Wiem, że można wjechać do rzeki i można tym to napełnić, więc może wyjedziemy przecież obok naszej farmy, tylko musimy pojechać inną stroną, tą dłuższą drogą. I ten krzak mi teraz zasłania. A miałem sprawdzić tą stację benzynową.
Ile muszę do odcinka?
Czy oni coś tu mówią? Ktoś tu przyjechał jakimś Poltkiem. Zobaczmy, jak w ogóle zostały zrobione te. Diesel. A tu wzorowane. A nie da się do stacji. Nie da się do stacji wejść, widzowie. Ale jak widzimy, tutaj są różne pocztówki. I możemy tutaj nawet wziąć oponę. No zobaczcie, widzowie, że możemy wziąć oponę. Znaczy, nie mogę jej jakoś, dla, nie wiem dlaczego wziąć.
Nie widać mnie?
Mimo że, nie wiem, może się było widać.
Nie widać? Co? To ładnie zasłonić, tak.
Tutaj, no nie da się, napisane jest, widzowie, że niby można wziąć, albo niby nie, no ale no zobaczymy. No nie da się wziąć na pewno. Tutaj w ogóle można wziąć odkurzacz, więc nawet jest bardzo fajnie ta mapa zrobiona, że można, widzowie, sobie brać różne rzeczy. No i różne można wziąć rzeczy. Nie wiem, co mówi pan C R C, ale no nie wiem, widzowie. Zobaczymy. Jedziemy na farmę.
Nie było widać?
Nie. Ale mi ekran bujasz, ziom.
No to bujam.
No i tak jak mówiłem, ten odcinek widzę będzie taki kosmetyczny. Znaczy, co to znaczy kosmetyczny w ogóle? No taki, że no taki po prostu, no za dużo nie robiliśmy. O, tu było właśnie zgłoszenie, ale wam tego nie pokażę na razie.
Jakie zgłoszenie?
Nie wiem, on wie. Pokażę wam w następnym odcinku. Jeszcze miniaturkę będziemy musieli zrobić, a patrz, jak się dziwnie te widzowie samochody bugowały. No tak, dłuższa droga. Ale ci, ja zauważyłem, że te samochody nie jeżdżą przepisowo, bo świateł nie mają włączonych. <laughs> Więc no jakiś błąd Giants. Znaczy no, nie Giants, chociaż te samochody mogą być zaprogramowane z czegoś innego i by ktoś się pytał, tak to się nazywa, Lubelska Dolina dziesięć. Znaczy tam jest miasto w tamtą stronę, chyba. I tutaj, gdzieś z jednym z tych zakrętów, a dokładnie tym, no tutaj mamy staw, tylko czy do niego się da wjechać? To jest pytanie. Czy my tam możemy wjechać? Czy ja stamtąd wyjadę? Bo ja zamiaru nie mam wyciągać ciągnika z wody. Patrzcie, drzewa nas tu blokują, ale może damy radę przejechać jakoś tak. Tylko że zobaczcie, gdzie jest ten staw. Żeby nie utopić. Uzupełnij wodę i się da. Jednak. Ale teraz jest drugie pytanie, czy my stąd wyjedziemy. W rzeczywistości chyba byśmy nie wyjechali. Ale skąd ja to wiem? Nie wiem. Na pewno wiem, że jako tako wyjedziemy. Bo ta dróżka nas już prowadzi na naszą farmę. I raczej tego paszowozu już nie przywiozę, chociaż zobaczymy.
Zobaczymy, czy zdążymy jeszcze w tym odcineczku. I w ogóle bym wjechał tam, gdzie jest ta prasa. Samozbierająca, znaczy przyczepa, nie prasa. Prasa to jest, kurde, to co robi kostki. I bym napełnił to, zgasił sobie bym te światła, bo trochę... No październik niby jest w tej grze, no ale... Aż tak ciemno jeszcze nie ma o siedemnastej. O, w mordę jeża. Tutaj w ogóle jest gnojówa. Teraz już weźmiemy kogoś szybszego. New Hollandem dawno nie jechałem, ale... No bo Ursusa mówili... Znaczy no nic nie mówiliście, ale mi się wydaje, że jest zbyt dużo było. Myślę, że mi grę zlagowało. Nie wiem, czy wy widzieliście to, widzowie, to co ja, ale... Miałem takie przeczucie. Patrz, dziwnie się baguje cień. O, w mordę jeżyka. No widzowie, długi odcinek nie będzie. Ale... Za krótki to on nie jest. Czekajcie, zróbmy jakąś fajną miniaturkę. Może Władka weźmie do pomocy. <laughs> Co ja coś próbuję wstawić jakąś miniaturkę. Weźmy New Hollanda. Włączmy na maksa światła. I będziemy już kończyć, widzowie. Ja wiem, co zrobię, widzowie.
Chyba takie coś będzie git. A więc co, widzowie? W sumie zgaszę te światła. To będzie taka nocna pora. <laughs> Dwie minuty spędzam na robieniu miniaturki. Dobra, widzowie. Trzymajcie się. Do następnego i elo.